Witam. Dzisiaj taki mały przegląd moich kwiatów. Chciałam pokazać mój nowy nabytek. Sobie zakupiłam takiego bluszcza. Już przesadzony większą doniczkę. Na razie tutaj postawiłam coś po prostu pomyślę, żeby wyżej był i żeby mi się fajnie rozciągał. Tutaj mam dwa takie kwiatki, też je przesadziłam w nowe doniczki. Tutaj przejdę dalej. Tutaj mam też właśnie z tej serii kwiatka. Widać, ma bardzo małą doniczkę. Będę je przesadzać. Tego kwiatka w którąś z tych doniczek po storczykach. Storczyki w tej chwili nie kwitną. Są w stanie spoczynku. Będę im tu już na dniach zmieniała podłoże i będę im zmieniała doniczki. I te doniczki, które były storczyki, poprzesadzam właśnie te takie zielone. Mąż mi kiedyś kupił jednego takiego kwiatka, a tutaj mi się tak rozmnożyło, że już jest kilka. Z pięć po prostu. Tutaj ten storczyk, co tak niebiesko kwit. Tutaj te storczyki wcinane mają. Tutaj jeszcze jeden taki. Też trzeba go rozsadzić, zrobić na dwa. I tutaj o, pokażę. Takie sobie zakupiłam doniczki na storczyki. Czekam na ziemię, ma mi przyjść w najbliższych dniach. Ziemia do storczyków. Jeszcze sobie zamówiłam ziemię taką do rozsady pomidorów i będę tutaj robiła. Tak na razie te moje kwiaty wyglądają. Przejdę jeszcze do drugiego pomieszczenia. Tutaj też mam te zielone kwiatki. Też jak widać mała doniczka, rozrosły mi się, też będę je przesadzać. I dalej jeszcze. I tutaj jeszcze mam trzy storczyki, które też pójdą w te przezroczyste doniczki. Takie o kwiatki mam właśnie. Jak po prostu zasilę storczyki nawozem i zmienię im tą ziemię na świeżą, korzonki im tam obczyszczę. Ja myślę, że sobie będą lepiej dawały radę i niedługo nam zakwitną, bo jest ciepło. Jeszcze pokażę moje te pomidorki, jak wyglądają na chwilę obecną. I mamy moje pomidory. Bardzo ładnie wyglądają pomidory. Tutaj akurat na tym parapecie lepiej mi rosną, są bardzo ładne. Tutaj akurat z przodu widać te mniejsze pomidorki. A tutaj dalej to naprawdę takie gigantyczne, ładne są.
Pomidory bardzo mi ładnie rosną, zasilane właśnie tym płynnym nawozem. Kto tam oglądał filmy, to pewnie widział. Co dwa tygodnie im tu daję, jak po prostu dostali dawkę nawozu, to mi tu bardzo ładnie urosły. No, normalnie są piękne. Później pewnie powędrują do szklarni, ale na razie tam jeszcze papryka jest i w ogóle mam ciasno. Ogórki tam do rozsadzania czekają. I w ogóle jest dużo rzeczy. Jak wysadzimy pewnie paprykę, to gdzieś po świętach majowych to pomidorki pójdą do szklarni, będą się trochę hartowały. Jeszcze przejdę na drugi parapet. I jestem już na drugim parapecie. Na drugim parapecie tak to wyglądają z tej strony. Są widać ładniejsze pomidorki. Już troszkę mniejsze, ale jak można zaobserwować, bardzo sobie dobrze dają radę. Tydzień temu dostało właśnie tą dawkę nawozu. Jeszcze poczekam tydzień i silę ich ponownie. To tyle. Do zobaczenia.